Technologia w obecnych czasach rozwija się w zawrotnym tempie. Również w strefie beauty poszukujemy innowacji, dlatego do dzisiejszego odcinka zaprosiłam Olę, ekspertkę marki Foreo, i ona zdradzi nam kilka trików na to, jak dbać o skórę na najwyższym poziomie.
And no one makes me feel like you do. And no one sets my body on fire. And no one gives me shivers like you. Oh, no one does it better.
Olu, bardzo Ci dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie do naszego odcinka. Jak wspomniałam, marka Foreo to przede wszystkim innowacje, ale powiedz mi, jak Ty to widzisz? Co jest takiego, co najbardziej właśnie ją wyróżnia na rynku?
Ja bardzo Ci dziękuję. Jestem naprawdę przeszczęśliwa, że mogę tutaj z Wami być i podzielić się swoją miłością do Foreo, do tych urządzeń, które dla mnie są magiczne. Zaawansowana technologia jak najbardziej tak. Rezultaty widać natychmiastowo, ale też długofalowo. Wspiera naprawdę pielęgnację. No ja się nie spotkałam, słuchajcie, z takimi urządzeniami na rynku. Ponad 200 nagród na całym świecie, więc te nagrody, patenty mówią zawsze same za siebie.
Słuchaj, no mnie to zdecydowanie przekonuje. Ja zawsze jestem za tym, żeby inwestować właśnie w zupełnie nowe technologie. Powiedz mi, co w takim razie marka Foreo takiego nowego ostatnio zaproponowała?
O nowości to ja opowiem, bo to jest moje ukochane urządzenie, to jest BEAR. Zresztą każde jest ukochane. Ale ja muszę dwa słowa powiedzieć o Luna. Luna trójka, genialny produkt. Dotknij. To jest silikon klasy medycznej. Dotknij, jakie są miękkie te wypustki.
Tak, on jest bardzo delikatny.
Dokładnie, on jest jak jedwab, jak taka druga skóra. I co jest genialnego też w niej? Ona oczyści Twoją skórę w 99,5%, jeżeli tak już mówię, praktycznie w 100% masz oczyszczoną skórę z sebum, z resztek makijażu. Nie oczyścimy, moi kochani, dłońmi tak dobrze skóry jak szczoteczką. Więc ja muszę o tym powiedzieć, bo dla mnie oczyszczanie to jest tak naprawdę podstawa. Podstawa wszystkiego, jak mycie zębów, oczyszczanie skóry to jest dla mnie taki basic totalny. Możesz używać swój ulubiony żel, czy nasze Microfoam z Foreo.
Powiedz mi, czy jakichś konkretnych żeli na przykład nie mogę stosować z tym urządzeniem? Są jakieś przeciwwskazania?
Nie używamy żeli z drobiną, dlatego że jakakolwiek drobina, czy to jest kawa, czy to jest morela, cokolwiek co peelinguje, może uszkodzić ten silikon. Ten silikon jest gładki, nieporowaty, on jest 35 razy czystszy od nylonu. Najprostszy Żel do oczyszczenia. Czy masz, nie wiem, czy masz skórę mieszaną, czy masz skórę tłustą. Jeszcze co jest ważne, w przypadku Luny Trójki wybieramy kolor odpowiedni do swojego rodzaju skóry. Tu akurat ja mam różową, więc to jest skóra normalna. Mamy jeszcze fioletową, taką wrzosową, to jest skóra wrażliwa i mamy jeszcze niebieską, która jest do skóry mieszanej.
Czyli tutaj w przypadku tej szczoteczki jest taki podział, inne szczoteczki też to stosują, czy już tutaj możemy też wybierać kolorystycznie?
Nie, w inne szczoteczki to już możesz sobie wybrać pod swój ulubiony kolor łazienki, nie wiem, pod swój <laughs> ulubiony kolor, nie wiem, czegokolwiek. W innych przypadku, w innych szczoteczkach. I ta jest jedyna, która ma, jak zobaczysz tutaj z tyłu, ma masaż anti-aging.
No i mnie coś takiego zdecydowanie przekonuje, bo to jest już też produkt, który jest wielozadaniowy. Ja takie produkty uwielbiam, czyli jednocześnie mamy to oczyszczanie, ale też właśnie ten masaż, czyli stymulujemy też tą skórę do tego, żeby produkowała chociażby więcej kolagenu.
Tak. Mhm. Więcej kolagenu, więcej elastyny. Poza tym, co jest jeszcze genialne, słuchajcie, ja o tym nie wspomniałam, tu mamy patent. Tu są opatentowane nasze pulsacje te transdermalne, one są pionowe, przenikające w głąb skóry. W przypadku masażu anti-aging one są o niższej częstotliwości, więc jakiekolwiek serum, <clears throat> to akurat mam serum z Foreo, jak zobaczysz, on ma takie piękne mikrokapsułki z olejku ze skwalenu zatopione w kwasie hialuronowym. Możemy nasze ulubione serum po prostu wtłoczyć, tak? Czyli nic nie zostanie wchłonięte w palce, tylko wszystko wtłaczasz po prostu w głąb skóry. Więc to jest niesamowite.
Okej, czyli mamy to przygotowanie skóry.
Mhm.
Wspomniałaś, że można używać dowolnego żelu do mycia twarzy swojego ulubionego. Pamiętajmy, żeby nie było tych drobinek, tak?
Żeby nie było drobinek, dokładnie.
Klasyczny żel, najlepiej taki nawilżająco łagodzący. Przygotowałyśmy skórę, co możemy zrobić dalej?
Mhm.
Jak dalej wygląda ta nasza rutyna pielęgnacyjna?
Kolejne urządzenie, które kocham nad życie, wygląda kosmicznie, to jest UFO 2. Co wyróżnia to urządzenie? Co ono w ogóle ma w sobie? Ono ma w sobie krioterapię, czyli leczenie chłodem. Zamykamy pory, ujędrniamy skórę. Termoterapia otwiera nam z kolei pory, żeby wszystkie substancje aktywne z maseczki jeszcze dogłębniej dotarły. Mamy 10 tysięcy pulsacji, czyli naszych opatentowanych pulsacji transdermalnych. Pulsacje, czyli inaczej fale dźwiękowe, które wtłaczają nam substancje aktywne z danej maseczki. 8 świateł leczniczych LEDowych. Światła LEDowe dla mnie są niesamowite. To jest moje odkrycie, dlatego że one genialnie działają nawet po zabiegach różnymi laserami, po mezoterapii. Bardzo mocno regenerują skórę. Mamy maski, więc w zależności od problemu wybieram sobie odpowiednią maseczkę. Każda maseczka ma wgrany swój jakby odpowiedni program.
Jeśli chodzi o to urządzenie, w jaki sposób my jesteśmy w stanie tymi urządzeniami sterować? Czy jest jakaś konkretna metoda?
Bardzo ważna rzecz, dziękuję Ci za to pytanie, dlatego że potrzebna nam jest aplikacja. Aplikacja Foreo.
W aplikacji odblokowujemy urządzenia, łączymy się przez Bluetooth i aplikacją tak naprawdę możemy sterować. Czy w przypadku szczoteczki ustawiamy sobie w aplikacji, którą partię twarzy, z jaką intensywnością i długością myjemy. Potrzebna nam jest aplikacja. Odblokowujemy też to urządzenie. Dodatkowo możemy sobie wybrać masaż anti-aging. Aplikacja nas przeprowadza przez cały ten zabieg. To samo w przypadku UFO. Wybieramy sobie w aplikacji, jaki rodzaj maski dzisiaj chcemy użyć. Więc załóżmy, mamy maseczkę Shimmer Freak. Ona jest z kofeiną na opuchnięcia. Wybieram sobie, łączę się z aplikacją, wybieram odpowiednią maseczkę i automatycznie mam dobrany cały program pod tą maskę.
Czyli ona inteligentnie dostosowuje po prostu dany program pod konkretną maseczkę, konkretne działanie.
Dokładnie. Dokładnie.
No to jest zdecydowanie dla nas ułatwienie.
Dokładnie.
Myślę, że jakbyśmy miały tutaj sobie dopasowywać to samodzielnie, to pewnie nie jedna z nas by się pogubiła, a zdecydowanie taka aplikacja ułatwia sprawę.
Tak. Dokładnie, bo aplikacja nas przeprowadza przez ten cały zabieg. Tak naprawdę jedyne co, no to możemy na przykład, tak jak ja dzisiaj się obudziłam dość wcześnie, mówię, okej, no to wezmę sobie mocno taką nawilżającą na przykład maskę, tak? Więc wzięłam sobie z kwasem hialuronowym, tak? Ona silnie nawilżyła mi tą skórę i też miałam odpowiednie rodzaje świateł. W moim przypadku akurat tutaj, w przypadku tej maseczki, akurat było światło tylko i wyłącznie czerwone, ono ma najdłuższą wiązkę światła, działa przeciwstarzeniowo. Więc w zależności od naszego problemu jakby skórnego możemy sobie wybrać odpowiednią maskę.
I widzę, że te maseczki są w takich większych opakowaniach, tak? Czyli od razu mamy kilka masek do użycia.
Dokładnie mamy 6 lub 7 masek w zależności od rodzaju w pudełeczku, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo wydajne.
Super.
Tak.
Okej, Ola, czyli mamy ze sobą etap oczyszczania, etap, po którym nałożyliśmy maseczkę i co możemy więcej jeszcze zrobić dla naszej skóry?
Ja kocham, słuchajcie, masaże anti-aging. Teraz zresztą bardzo modne. Dlatego marka Foreo wyprodukowała, stworzyła takiego misia. To jest BEAR. To jest najmocniejsze urządzenie na rynku, dostępne na rynku do użytku domowego z mikroprądami. Więc co robią mikroprądy? Mikroprądy stymulują nasze mięśnie, one mocno je ujędrniają, ten owal twarzy w ogóle się podnosi, kontur twarzy się podnosi, pobudzają produkcję kolagenu, pobudzają produkcję elastyny. Mikroprądy są genialne, one bardzo mocno, silnie też regenerują tkanki. Bardzo często są wykorzystywane w fizjoterapii, tak? Więc mikroprądy w przypadku BEAR mamy 27 mikroamperów i tutaj tak naprawdę ten system anti-shock, o którym wspomniałam, mamy dwa patenty. Pulsacje transdermalne, które mają wszystkie nasze urządzenia i Anti-shock system, czyli skanuje, mierzy odporność naszej skóry na elektryczność i dostarcza nam odpowiedni impuls, żeby nie czuć żadnego dyskomfortu, żadnego jakiegokolwiek bólu, żeby to nie było nieprzyjemne. Bo ty testowałaś w ogóle, Wera?
Jeszcze nie testowałam, bo czekałam, szczerze powiedziawszy, na to nasze spotkanie. Chciałam, żebyś mnie tutaj poinstruowała z każdym etapem i chciałam też przy Tobie sprawdzić po prostu ten efekt.
Okej.
Ale powiedz mi, czy do tego urządzenia coś jeszcze musimy mieć, czy samo urządzenie wystarczy, żeby osiągnąć ten efekt?
Do tego urządzenia potrzebne jest serum, ale o tym opowie Wam Agata.
To w takim razie zapraszamy na tip.
Wybierając urządzenie Foreo BEAR, musimy pamiętać o odpowiedniej pielęgnacji. Wybierając serum, musimy pamiętać o tym, aby było na bazie wody. To jest bardzo istotne, dlatego że woda wspiera działanie mikroprądów. Ta technologia sprawi, że na przykład nasze serum z witaminą C i E będzie miało jeszcze bardziej działanie prewencyjne na skórę. Mamy również serum od Charlotte Tilbury, które będzie miało działanie anti-age, czy chociażby jeszcze bardziej wzmocnione działanie na kontur owalu twarzy od Eisenberg.
Jula, słuchaj, to może Ty chcesz przetestować. Ja Cię przeprowadzę przez całą aplikację. Zobaczysz, jak to wygląda. Tam mamy na dzień dzisiejszy 3 rodzaje masażu.
No i jestem bardzo ciekawa, czekałam na ten moment.
Więc potrzebna nam jest aplikacja.
Mam już aplikację na telefonie.
Tak. To jak już przeszłyśmy, zarejestrowałyśmy się, wybieramy zabiegi. I słuchajcie, możemy tak naprawdę używać aplikacji do wykonania zabiegów. Na dzień dzisiejszy mamy 3 rodzaje zabiegów. Cały owal twarzy, tu mamy kontur cardio i mamy jogę twarzy. Więc zobacz, że aplikacja tak naprawdę przeprowadzi Cię przez cały zabieg.
Ok, czyli w pierwszej kolejności aplikuję serum.
Ja Ci też gwarantuję, że zrobisz 2-3 zabiegi i tak naprawdę zapomnisz w ogóle aplikacji. I jak?
No ten efekt jest naprawdę taki przyjemny i bardzo delikatny na skórze. Obawiałam się, że będzie to odczuwalne, a to naprawdę jest bardzo takie właśnie wręcz, bym powiedziała, relaksujące.
Tutaj też możesz, jeżeli nie będziesz chciała używać aplikacji, jest inteligentne sterowanie, więc możesz sobie samodzielnie ustawić, jak już zobaczysz, że na przykład teraz mamy na poziomie 8, tak, mikroprądy, więc jeżeli zobaczysz, że na przykład ok, dla mnie jest jeszcze trochę za delikatnie, no to możesz sobie sama ustawić w aplikacji odpowiednią intensywność.
I też czuję, że z zmianą miejsca, na którym to urządzenie, działam tym urządzeniem, jest inna intensywność i inny stopień właśnie tych pulsacji.
Dokładnie. I jak ta aplikacja? Intuicyjna, prawda?
Bardzo, powiem Ci, że bardzo fajnie to podpowiada i faktycznie już ten ruch staje się taki bardzo płynny, wręcz sama już tak Gdzieś miałam intuicję, gdzie po prostu ten kolejny ruch wykonać, więc jak najbardziej fajnie.
Tak.
A powiedz mi jeszcze, czy są w ogóle jakiekolwiek przeciwwskazania do używania takiego urządzenia z mikroprądami?
Na pewno przeciwwskazaniem są choroby kardiologiczne, tak? Czyli różnego rodzaju zastawki. Osoby w ciąży, ja zawsze mówię, żeby najlepiej odsyłam do lekarza, żeby się zapytały swojego lekarza prowadzącego. Osoby z jakikolwiek piercing, kolczyki, aparat, metalowe rzeczy zdejmujemy. No wiadomo, że z aparatem może być różnie. I nie używamy tutaj na krtani. Z tego, co też dopytywałam się też prywatnie, to tutaj na krtani też nie możemy używać. Ja, oczywiście, jeżeli mamy jakieś rany otwarte, coś się gdzieś dzieje, no to też unikamy. Używamy BEAR raz dziennie, czyli raz na 24 godziny. Więc jeżeli oglądasz swój ulubiony film, serial, cokolwiek, masz ochotę na relaks, to tak naprawdę wiedząc, w jaki sposób już te ruchy wykonywać, możesz używać nawet bez aplikacji. Ja wiem, że kremy kremami, medycyna estetyczna też, ale trening mięśni dla kobiet 40+ to jest naprawdę, ja jestem zakochana w tym urządzeniu. Ja czekałam na coś takiego, co się pojawi na rynku, co jest bardzo mocno intensywne. Nie mam czasu na wizyty w gabinetach kosmetycznych, czy kosmetologa, czy lekarzy. Nie mam kompletnie na to czasu, więc te parę minut, tak naprawdę minutowe oczyszczanie, 2 minuty aplikacja maski i 2 minuty BEAR, 6 minut, a efekt jest naprawdę jak po wyjściu z gabinetu.
Czyli możemy po prostu mieć te urządzenia zawsze pod ręką i taki mini zabieg medycyny estetycznej wykonać sobie po prostu w zaciszu domowym.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie.
Jeśli chcecie dowiedzieć się jeszcze więcej na temat tych produktów oraz moich odczuć na temat ich stosowania, koniecznie zajrzyjcie na mój Instagram. Do zobaczenia!